Heidelberg, Niemcy. Miasto bierze udział w europejskim programie Belive, wspieranym przez program Inteligentna Energia Europa. W projekcie tym uczestniczy 20 miast. Postanowiły one zainwestować w promocję zrównoważonego wykorzystania energii. Dokonały tego dzięki skutecznym strategiom komunikacyjnym. Heidelberg jest aktywnie wspierany przez swojego burmistrza.
Ja, hier befinden wir uns in unserem wunderschönen historischen Ratssaal. Wir sind eine historische Stadt, aber wir wollen auch eine moderne Stadt sein, eine international ausgerichtete Stadt. Und wir wollen auch zeigen, dass mit unserem Engagement der Stadt wir eine Vorbildrolle übernehmen im Klimaschutz, im Kampf gegen Greenhouse Gas Emissions.
Miasto postanowiło dać dobry przykład, budując komendę Straży Pożarnej. Podczas konstrukcji wykorzystano koncepcję tzw. pasywnej architektury, co oznacza, że do ogrzania budynku potrzeba niewielkich nakładów energii. Dzięki temu projektowi mieszkańcy Heidelbergu mogą sami poznać zalety nowych technik budowlanych. Przenosimy się teraz do Dunkierki, kolejnego miasta uczestniczącego w europejskim projekcie Belive. Również i tu władze miejskie postanowiły dać przykład mieszkańcom. Frédéric Mabi jest dyrektorem do spraw energetyki Gminy Miejskiej w Dunkierce. Wraz ze swoim zespołem zainicjował dość nowatorski program komunikacyjny.
Il s'agit de la thermographie aérienne de l'ensemble des bâtiments de l'agglomération dunkerquoise. Ça sert donc simplement à mesurer l'ensemble des déperditions thermiques en toiture des bâtiments.
Marc Ducroc jest właścicielem hotelu w centrum Dunkierki. Dziś spotyka się z doradcą do spraw energetyki w gminie miejskiej, aby obejrzeć prezentację na temat strat ciepła przez dach swojego budynku.
Ici, par exemple, vous perdez 4 degrés directs par votre toiture.
Po prezentacji Marc Ducroc postanawia odwiedzić jednego z właścicieli hoteli, Vincent Triquet. Prowadzi on hotel na wybrzeżu, a odkąd zainstalował panele słoneczne, minęło już 6 miesięcy.
Voici donc les deux batteries de panneaux solaires. On a dû effectivement travailler sur deux unités
Vincent Triquet jest głównym łącznikiem całej społeczności hotelarzy w Dunkierce. Tak więc miasto, przekonując jedną osobę do zalet paneli słonecznych, może dotrzeć do innych potencjalnych grup docelowych w branży hotelarskiej. Na tym właśnie zasadza się idea europejskiego projektu Belive. Zdaje się na znajomych. W Heidelbergu ta koncepcja została doprowadzona do granic możliwości. Całe miasto zostało oklejone plakatami ze zdjęciami osób wszelakich profesji. Wyjaśniają oni, jakie działania podejmują w celu zrównoważonego wykorzystania energii. Kampania uświadamiająca obejmuje także najmłodszych obywateli. Bierze w niej udział około 20 szkół w mieście.
Wir denken, dass unsere Schüler außer Lesen und Schreiben und Mathematik unbedingt auch Kenntnisse haben sollten von der Umwelt und von den ganzen Zusammenhängen ökologischer Art.
Aby przekonać jak największą liczbę osób do zaangażowania się w inicjatywę zrównoważonego wykorzystania energii, działania takie jak projekt Belive pomagają podnieść poziom wiedzy różnych społeczności za pomocą konkretnych przykładów.
Obecnie w Unii Europejskiej istnieje ponad 100 społeczności podobnych do omawianych. Czy chcesz do nich dołączyć i wnieść wkład w realizację ich projektów?